Dzień dobry Państwu. W naszym zespole odbywają się dziś targi edukacyjne, w ramach których prezentujemy bardzo bogatą ofertę naszych szkół. To jest trzeciego Liceum Ogólnokształcącego, Technikum numer jeden oraz Branżowej Szkoły Pierwszego Stopnia.
Od września czekają na Was cztery nowe klasy akademickie. Matematyczno-menadżerska z rozszerzoną matematyką i fizyką, biologiczno-sportowa z elementami fizjoterapii, medyczna z elementami kryminalistyki, klasa humanistyczna z elementami sztuki teatralnej. Zapraszamy wszystkich ósmoklasistów do naszej szkoły.
Uczniowie z naszego klubu stworzyli grę, która jej akcja toczy się w murach naszej szkoły. Gra się ciągle rozwija i zawiera elementy logicznych zagadek oraz jest to praca prawdziwych pasjonatów programowania.
Tworzymy również loga, plakaty i inne projekty graficzne.
Zapraszamy wszystkich ośmioklasistów do dołączenia do naszego klubu Cyfrowy Świat.
Nasza szkoła od lat niezmiennie pozostaje najbardziej usportowioną szkołą w powiecie buskim. Dzięki zaangażowaniu nauczycieli, uczniów oraz pasjonatów sportu wypracowaliśmy sobie renomę miejsca, w którym aktywność fizyczna odgrywa kluczową rolę.
Dzisiaj podczas Dni Otwartych w naszej szkole zaprezentowaliśmy ósmym klasom pokaz serwisu synchronicznego. Serwis synchroniczny, pokaz kelnerski, polega na jednoczesnym serwowaniu wszelkich potraw jednocześnie. To wizerunek i zachowanie kelnera stają się dla konsumentów wyznacznikiem dobrej restauracji, bo to właśnie bezpośredni kontakt z kelnerem w znacznym stopniu wpływa na postrzeganie przez gościa całego lokalu.
Zapraszamy wszystkich ósmoklasistów do nas do szkoły, gdyż my jako sekcja zespołu poszukujemy nowych osób, gdyż my niestety po tym roku już odchodzimy i ktoś musi nas zastąpić. Dlatego zapraszamy serdecznie, jeżeli tylko macie jakieś ukryte talenty muzyczne, do nas do szkoły już w przyszłym roku. Dziękujemy bardzo.